Witam was w nowym odcinku z talerzowania. GoPro na głowie. Talerzujemy sobie tutaj pole yy, cztery hektary. Gorczyca tutaj była na zimę. No i teraz trzeba to talerzować, bo będzie teraz wiosenne, wiosenne siewy łubinu będą teraz. W zeszłym roku tutaj na tym polu było żyto. Przyszła kolej na łubin, żeby było lepsze zmianowanie, nie? Mamy tutaj, tutaj taką talerzówkę bez, bez wału żadnego, ale robotę swoją zrobi. Jak widać. Tu jest, tu są taka, gdzieniegdzie lepsze ziemie, gdzieniegdzie słabsze tutaj klasy. Ale ogólnie to tak pole znośne. Nie ma takiej, że raz piachy, raz, raz glina, tylko tak w miarę to jest wyrównane. No i Lamborghini do tej talerzówki, nie? Jak widać. Poprzeczniaki od razu tak robię, no żeby tego, tej ziemi tak nie ubić, to po pierwsze, po drugie, no żeby ta gorczyca była też lepiej, lepiej wymieszana. Bo jakbyśmy od razu w to chcieli, to takie jeżdżę na dwójce, na tak dwa tysiące obrotów. No i ładnie to wygląda już. Do, dość, dosyć duży, no spory, większa to jest chyba połowa, tak, no na pewno jest stalerzowany, ale mówię, wyciągnę kamerę teraz, bo bo w ogóle chcia, chcieliśmy razem z tatą tutaj zobaczyć, jak to w ogóle pójdzie, bo u nas yy, Kujawsko-Pomorskie, yy, tutaj bardziej okolice Tucholi, to strasznie, strasznie mokro jest i nigdzie to, gdzie niegdzie to się nie da w ogóle wjechać. O orce to już nie wspomnę. No, także spróbowaliśmy i no idzie tak jak idzie, a idzie dobrze.
No. Nagrywam tam GoPro Hero siedem Black trybem Super View, Super View, yy, czyli tam yy, rybie oko i chyba to ładnie wygląda, bo jak yy, też nagrywałem, znaczy no, no ci co śledzą kanał to widzieli yy, film tam jak kombajnista pracuje, tam oczami kombajnisty, no to jednak te rybie oko oddaje i jakość, i to co widać, bo widać praktycznie wszystko i stabilizacja też, także nie ma jakichś mocnych drgań, jak będę rzucał, ruszał głową mocno. Także, także jestem zadowolony. Co do GoPro, no to mam już oj, kup, no no, no, kup, no, no tak z cztery lata będą, jeśli się nie mylę. Chyba wtedy miała premierę GoPro siódemka. Tu koło słupa teraz trzeba też przejechać. Więc... No i te GoPro, jak na tyle lat, to je mam i do jakich rzeczy je używam, bo do wielu rzeczy uży-, było, były, było używane te GoPro i, i do nagrywania na głowie, i tam na statywie, i, i na kasku, na, na wszystkim praktycznie. Ale teraz z tego co mogliście zauważyć w poprzednim filmie z y, Orki John Deere'em sześćdziesiąt dziewięć dziesięć, y, jest nowy sprzęt na kanale i mam na myśli tutaj drona i aparat. Aparat Lumix G osiemdziesiąt i drona D J I R dwa S. I teraz mam nadzieję, że te filmy no, pójdą jakościowo w górę i że wam się będzie bardziej podobało, no i że tych subskrypcji i wyświetleń przybędzie trochę, bo fajnie by było, żeby te filmy tutaj z naszego regionu y, trafiły do szerszej, y, szerszej, szerszego grona osób. O, dzisiaj w nocy był mróz, ale przyszło słoneczko i jest naprawdę ciepło, ale no tu ma, jestem pozamykany wszędzie, szyberdak, okna, drzwi.
Yy, bo, bo pewnie byście mnie tak no nie słyszeli zbytnio. Bo jednak GoPro no to ma dobry mikrofon, ale wybiera wszystko tak samo, także głosu... Jeśli silnik by był głośniej niż mój głos, no to by silnik było słychać głośniej, to jest oczywiste. Żadnego mikrofonu tutaj dodatkowego na ucho nie mam. Także... Także... Jestem zamknięty, ale za, za, za ciepło to też tutaj nie jest. W sensie takim, że jak tak jestem ubrany, bluza, spodnie, to tylko w plecy grzeje, bo, bo słońce razi w plecy. Tutaj widać taka trochę gorsza ziemia na końcu pola. Teraz też możecie się na dniach spodziewać filmu z orki, ale nie u nas, nie tam, no to o, u kogo innego. Także śledźcie kanał, to zobaczycie. Bo film będzie nagrany i coś czuję, że spodoba się wam sprzęt. Tak więc zapraszam do subskrybowania. Jeszcze droga po tysiąc subskrypcji i wtedy będę spełniony. Będzie taka okrągła liczba. I ogólnie bym chciał też zrobić taką małą serię na kanale. Yy, kupić taki uchwyt, że przekręca się do GoPro mm, no taki magnes na dole i ten magnes się przyczepia do czegoś i się nagrywa, tak? Się trzyma to na magnesie, można też w każdej chwili to odczepić. I taki właśnie chciałbym tam w okolicach bardziej tak żniwa yy, nagrać, że sobie kładę takie coś na dach, to się elegancko tam trzyma i taki przejazd ciągnikiem Dźwięk silnika, jak ładnie chodzi dany ciągnik, czy Lamborghini, czy ten John Deere, którego mogliście już nieraz zobaczyć na kanale, czy inne, inne ciągniki. W tym roku mogę wam tak już zaspoilerować, możecie się spodziewać większej aktywności w filmach i bardziej różnorodnych tych materiałów z różnych prac polowych i różnych maszyn. Tutaj pozdrawiam kolegów z klasy, którzy i spoza klasy, ze szkoły, którzy, by, którzy też zapraszają mnie na nagrywki czy, czy różne tego typu rzeczy. I dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli więcej tego typu materiałów tutaj właśnie GoPro na głowie, bo no mam tą opaskę na głowę, wykorzystuję ją no rzadko, nie powiem, że, że w ogóle, no bo sporadycznie jest używana. Ale może jeśli by było więcej takich yy, prac polowych, które by bym mógł nagrać i dronem, i aparatem pod muzykę film, i właśnie tak jak teraz GoPro na głowie, to, to bym, bym się skusił, żeby więcej takie, takich filmów ponagrywać, tylko dajcie też znak, yy, czy byście właśnie chcieli, chcieli więcej tego typu materiałów i możecie też jakieś miłe słówko dla mojego taty napisać, może on by też yy, zaczął nagrywać jak pryszcze, jak rozwozi nawóz, bo tego typu pracę to akurat tata wykonuje. Jak na razie, żeby to było wszystko dobrze zrobione. A poza tym chyba prawnie to trzeba mieć osiemnaście lat, żeby, żeby w ogóle móc takie, takie prace wykonywać. Jeśli się nie mylę. Także możecie też coś w komentarzach napisać. No tak jeszcze parę przejazdów i będzie już koniec pola. I uwaga, zajączek. Aż w siedzenie wciska. Lamborghini, najszybszy ciągnik we wsi.
No jak widać kamienie są. I to nie mało w tym miejscu akurat. Ale to się da, to się wyzbiera. Jestem ciekaw, ile minut filmu mamy. O, już prawie pół godziny. Ale pewnie powycinam też niektóre fragmenty, gdzie albo nic nie gadałem, albo ktoś do mnie zadzwonił. No to to na pewno muszę wyciąć. Yy, to, to, to. To pewnie będziecie mieli tak dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia minut tego materiału. No tutaj to jak widać, no tutaj to jest akurat no słabszy, słabsze ogniwo tego pola, słabszy punkt. Ale jak żyto mieliśmy w zeszłym roku, to wszędzie zeszło, także nie było tragedii. O! Kamyk.
Hop, hop, hop. Dobra. Ja tutaj już dokończę sobie to poza nagrywaniem, bo nie chcę też was zanudzać. Bo takie filmy z GoPro, no to takie do pół godziny wydaje mi się maksymalnie. Albo dajcie znać po prostu w komentarzach, jakbyście chcieli dłuższe filmy, krótsze. Chociaż, no, czekam na wasze opinie. Także, no to ja już sobie to dokończę, mówię, poza nagraniem i żegnam się z wami. Na razie.